Chyba. O, jeszcze zielony!
Zielony się.
Jeszcze zielony! Co jest tobie? A jesteśmy więcej was, więcej was.
A, więcej się tutaj was nie było, nie? Dobra, zawaliłem go.
Dobra.
O nie, to jest znowu różowy.
Teraz różowy idzie. <laughs> Różowy idzie.
Teraz różowy.
Dobra, zwalimy jednego. O, ty, już po łóżku mamy? Leci, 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 leci. Zobaczymy, zobaczymy.
O!
Dobra, zniszcz, dobra, łóżko.
Łóżko, łóżko dziś.
Co jest?
<laughs> Co jest?
Co jest? Co jest?
Ej, co jest?
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale. W tej serii akurat będziemy grać na serwerach społecznościowych i w tym wypadku będzie to serwer Derpmc. Tak postanowiłem, że będzie akurat to ten serwer. Jeśli chodzi o gry z widzami, no to wybraliśmy jednak serwer non-premium, ponieważ stwierdziliśmy, że jednak większość osób posiada launcher jednak non-premium. Dobra, to zagramy Bedwarsy, co ty myślisz?
No możemy, oczywiście. Mam dwójeczkę.
Dobra, no to dwójeczki, dołączyć do mapy?
Ta, oczywiście.
Dobra, dobra. Czyli tak, jaka to jest mapa? To są jakieś domki, no podobne do domu ekipy, troszeczkę. <laughs> Do starego domu.
Tak.
Dobra, i jaki mamy plan na tą mapę? Myślę tak, że obudujesz łóżko,
Mhm.
a ja na przykład może pójdę na jakieś diamenty lub do najbliższej wyspy, czyli do naszego sąsiada, którego chcemy jednak wyeliminować, żeby nam nie przeszkadzał w naszym misternym planie.
Czyli dzisiaj challenge.
No i jaki challenge?
Challenge na pierwsze miejsce, żeby na tym odcinku, czy jak? Żeby jakoś pierwsze miejsce.
No, możemy.
Dobra, dobra.
Jakieś kity czy co?
Czyli będzie chyba dużo. Mi się zdaje, że będzie dużo prób, ale okej. Zgadzam się na to.
No, zobaczymy, zobaczymy. To ty, pisze Zilum. Aha, jestem sam, nie. Dobra, daję ci złoto.
No, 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 no.
Daję ci złoto całe i ja pędzę i kupuję... Co tu mogę kupić? Wełnę. Dobra.
Dobra.
Przynajmniej nie cofa itemów, bo jak wiesz, jak się czasami grało,
Ale
to jak serwer jest przeciążony, czyli praktycznie cały czas Hypixel, to tam wyrzuca itemy od ekwipunku, jak dajesz do skrzynki, czyli no.
no rozumiem, rozumiem. A ogólnie to
O ty, żółty, znaczy różowy. Uważaj tam, już się budują do nas.
już się budują? O kurde, ale szybko.
Speed bridging, no słuchaj. Typowy speed bridging. Ale to jest MVP plus jak coś, bo ma te participle dwa.
No i... O nie, o nie.
Rozwalamy.
O kurde, co za gość, co za gość. Jeszcze jeden.
O nie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dobra. Łatwo.
Dobra. Mam jednego diamenta, szybko kupię trapa nam, żeby nam nikt nie wbił. Znaczy, żeby mieli jakąś tam przeszkodę. Dobra.
Rozumiem.
Pyk, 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 pyk. Coś tutaj jeszcze. Dobra, będę miał seta już. Żelaznego. Mam seta żelaznego i może już polecę na nich. Na różowych.
No przydałoby się, bo widzę, że one...
Dobra, dobra. Wow. Dobra, rzucim jednego, rzucim jednego.
Jeden szybko.
Julcia Kulcia. 1, 2, 3. Kobitka mnie rozwaliła.
Co?
Kobitka mnie rozwaliła. Kupiłem nie to, co trzeba, czyli miecz. Dobra.
O kurde.
Ktoś wszedł do naszej bazy. Nie, to kupiłem znowu. Kto tutaj wszedł do naszej bazy? Ej, kopie ktoś. Chyba. Chyba. O, jeszcze zielony!
Zielony się.
Jeszcze zielony! Co jest? <laughs> Tobie? A jesteśmy więcej was, więcej was.
A, więcej się tutaj was nie było, nie?
Zapraszamy do naszej bazy. Zapraszamy do naszej bazy.
O.
Ma TNT, bo do góry idzie. Dawaj go.
Dobra, zawaliłem go.
Dobra.
O nie, to jest znowu różowy.
Teraz różowy idzie. <laughs> Różowy idzie.
Teraz różowy idzie, tak.
Ajajaj. Nie zwal... Nie. Sorki, Kingulcia.
O kurde. O nie, o nie, idą, idą, idą.
Ja miałem 3 lata przerwy, jeśli chodzi...
O nie.
Ja miałem 3 lata przerwy, jeśli chodzi o MCK, więc czasami
O kurde.
jakbym... No. Jakbym źle poszło, to nie hejtować, proszę. A w sumie możecie, u mnie wolność słowa na kanale jest.
Nie, Matko Boska.
Co tam się stało? Wolność słowa jest.
Właśnie. Chodź na zielonych pójdziemy. Uciekniemy im tam.
No dobra, zwalimy jednego. O, ty, już po łóżku mamy?
Nie mamy już.
O, kto nam zniszczył?
<laughs> Zielony. Znaczy, nawet nie wiem, nie pamiętam.
Zielony?
Chyba strefkę im zakładam. Dobra, idę rozwalić zielonych.
No.
Ogółem.
Spadniesz. Nie spadniesz, nie spadniesz? Spadniesz, nie spadniesz.
Nie, przeżyję.
Dobra, leci, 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 leci. Zobaczymy, zobaczymy.
O, jeszcze ktoś tutaj jest.
Weź tam TNT mu walnij i uciekaj.
Nie widzę. Dobra.
Rozwal łóżko. Rozwal łóżko, rozwal łóżko. Dobra.
Ach, to niebieski.
Dobra, rzuć tego niebieskiego. O, dobra.
Nie, niebieski został.
Nie, uciekaj, uciekaj. Rozwalił łóżko i uciekł.
Dobra, przeżyłem.
Dobra. Przeżył, dobra.
<laughs> Kurde. O nie, tu chyba niebieski idzie do mnie. O nie, różowy.
<laughs> A tam nie ma, tam, chłopie, tam nie ma nic już.
<laughs>
<laughs> Tam nie ma.
Dobra, niech się biją, niech się biją, okej.
Niech się biją, dobra. Niebieski został, został niebieski, <laughs> został niebieski, jak ucieka. Jak ucieka, co za gość.
Dobra, tam Watchdog widzę, że tam chodzi. Sprawdza, czy nikt nie czytuje. A, to jest MVP na tym serwerze. Na tym serwerze MVP. Ej, masz niebieskiego na plecach. <laughs>
What?
Ej, plecy masz, plecy masz.
Akurat.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie.
Dobra, gramy następną.
No to pierwsza runda fine. Okej.
Pierwsza runda.
Lecimy drugą rundę.
Pierwsza runda się nie udała. Widzę, że tutaj są o wiele silniejsze osoby. Ale myślę, że troszkę wystarczy troszkę treningu, przypomnienia sobie tych technik i myślę, że wszystko powoli będzie wracać do normy, jeśli chodzi o moją starą grę.
Oj, będzie źle z tym pierwszym miejscem, mi się wydaje. Matko boska.
No wiesz, no to nie wiedziałem, że tak ciężko będzie. Myślałem, że coś tam jeszcze zostało po tak długiej przerwie, jeśli chodzi o mojego skilla. Dobra. Dobra.
O nie. Dobra, dzięki.
Dobra. Trzymaj tego. Złoto. Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
One strasznie raszują, nie? One miały tam wełnę różową.
No to właśnie o to chodzi, że tu trzeba raszować.
Wiesz?
Tu trzeba raszować.
No ale tu się nie zabudujesz normalnie, nie? O nie, nie to kupiłem. Aj, nic się buduje, nie? Do nas.
Nie, ja się buduję, nie wiem nawet do kogo. Do sąsiada. Dobra, 3, 2. Dobra, czerwony buduje łóżko już wełną. I mi się wełna skończyła. Dobra, dobra. Jeszcze troszkę sobie kupię wełny i może mi się uda rozwalić czerwonych. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Okej. O, czerwony do nas idzie, hopie. Czerwony do nas idzie, czerwony do nas idzie. Dobra, rzucił mnie, ale spadł.
<laughs> Spadli.
Rzucił mnie, ale spadł. Dobra.
Właśnie widziałem.
Wydaje mi się, że ta arena może być ciekawa. Wiesz dlaczego?
Hmm?
A, to ty jesteś. Kurde, myślałem, że to jakiś tam...
<laughs> O nie, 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 nie masz broni.
Jakiś typek. Ile mam złota? Nie mam złota nic.
Ja mam 3.
No, czerwony pewnie będzie raszował, bo już wybudowałem się do niego mostem. Tak jest.
Ja TNT kupię, nie?
No, wybudował się. No i co? No i co?
Dobra, ja TNT kupiłem.
No wiesz, no będę tak się teraz budować. Nikogo nie zwaliłem.
Zabił cię?
Ej, we dwójkę idą do nas, we dwójkę idą do nas. We dwójkę idą do nas.
O nie.
Dobra. Zdjąłem jednego i ty też jednego, tak?
Mam...
Dobra.
Tak, tak.
Dobra, troszkę wełny. Chowamy wszystko i lecimy. Lecimy z rushem na czerwonych teraz.
To jest.
Na plecach masz typka jednego.
O nie! Kurde. Nie zauważyłem.
Nie zwaliłem nikogo. Dobra, jest spadł jeden. Dobra.
Jeden jest u nas zapewne.
A nikt nie chce do nas budować? Nikt.
Nikt, no, najszczęście, że tam nikogo nie ma.
Na szczęście. Jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra. Stać mnie, dobra. Ja kupuję tego seta sobie.
A TNT będziesz mógł kupić?
TNT, nie wiem. Ja na razie wełnę.
Masz tam jeden.
Wiesz co? Kup TNT, a ja tam wybuduję jakiś prowizoryczny...
A, ale... Okej.
Czerwony idzie, czerwony idzie, czerwony idzie.
Kurde. Nie chcę nas zostawić.
Dobra.
W spokoju. Tu cały czas rushing.
Spadł chyba? Spadł.
Dobra. Dobra. Nie lecę do ciebie.
Dobra.
Ale nawala tam myszką.
Kurde, myślałem, że się uda. Jeszcze jego zrobić. Nie udało się niestety. Próbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz próbujemy. Pyk, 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 pyk.
No właśnie idę z TNT, ale bloki mi chyba zabraknie. O właśnie.
Ja mam staka jak coś, ja mam staka jak coś.
Czekaj. Dawaj, chodź tu. Chodź, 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 chodź.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, lecimy.
To są Steve'y normalne.
A ty kim jesteś? Premium?
Ja? Ja premium, oczywiście.
Premium? Ta.
Ja oryginał.
Oryginał. Masz to TNT?
Mam, mam, mam.
Rzuć tutaj, tutaj w bok, tutaj po boku. Dobra.
Ten?
Tak, tutaj, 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 tak, po boku.
Ten blok?
Dobra. Dobra, zdjąłem łóżko. Dobra. Ładnie tam lecisz, ładnie. Ładnie, ładnie.
Dobra, polecieli wszyscy.
Ładnie, ładnie, dobra. Mamy sukces, już zniszczyliśmy jedną drużynę. Pamiętam, chłopie, takie czasy, jak jeszcze graliśmy 3 lata temu i normalnie, chłopie, jedna osoba wszystkie drużyny rozwalała.
Mhm.
Wiesz, kto to był?
No ty. <laughs> Oczywiście.
No pamiętasz te jeszcze takie czasy, ale wtedy jeszcze wydaje mi się, że było inaczej niż teraz. Teraz wydaje mi się, że osoby są troszkę bardziej doświadczone, jak były kiedyś.
No.
Więcej osób zaczęło w niego grać.
<laughs> Ja myślałem, że to ktoś inny.
Co jest? Przestraszyłeś się.
No.
Dobra, czyli teraz tak, do kogo możemy iść?
Dobra, zielony.
Do zielonych?
Zielony.
Do zielonych?
A, dawaj. Dawaj zielony.
Wiesz co? Dobra, buduj się do zielonych. Co oni tam piszą, że urodziłaś takiego... No właśnie, co tu? Już się wyzywają na czacie.
Ja właśnie ten czat wyłączyłem.
To jest polski serwer.
Byłem. Dobra.
Polski serwer.
<chuckles> <laughs> Czołgi. O nie.
Znaczy wiesz, no to są jakieś pewnie kidy są, kurde, które...
Ej, ja nic nie widzę.
Czekaj, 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 bo... Ej, nie widział nas, nie widział nas, nie widział nas. Ja narzędzi nie mam.
Ja mam.
Ciu, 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 ciu. Nie, nie widział nas, kurde.
Nie. Kurwa.
Dobra, zniszcz, dobra, łóżko.
Łóżko, łóżko niż.
Co jest?
<laughs> Co jest?
Co jest?
Ej, co jest?
Co jest? Ej, nie dało się łóżka rozwalić. Dwa razy rozwaliłem.
Ej, what? Ej, co jest? Ja tak samo.
Dwa razy chyba rozwaliłem.
Ej, coś jest nie tak z tym serwerem.
Coś jest nie tak, coś jest nie tak. Dwa razy łóżko rozwaliłem, nie?
No ja tak samo, ziomek. Trzeba tu zbudować ten, ogóła.
Dobra. Co my tu wybudowaliśmy?
Nie wiem, nie wiem.
Ale mamy tutaj tak za przeproszeniem brzydko na tym moście.
Oni to zieloni do nas, the bridging. Idzie gościu.
No to niech idzie, no stary, no po to jest.
Zabij go.
Dobra.
Dobra.
Ale mnie obił.
Ale czemu nie muszę ich rozwalić? Co jest?
Co mówisz? Co mówisz?
Czemu nie muszę ich rozwalić? To jest pytanie.
A czy łóżka nie można było rozwalić? Jestem <laughs> trochę zdziwiony, czemu tak. Dobra, zjem sobie refila, chowam wszystko do skrzynki. Troszkę wełny sobie wezmę.
No, co jest? Jakim cudem?
Jest tam, idzie do nas czy nie?
Nie, nie, nie idzie do nas. Ale ich się rozwalić nie da, nie? Ziomek.
Co on wziął? Gdzie on jest? Spadł, dobra. Myślał, że przeskoczy mnie. Będę musiał narzędzia kupić. Będę musiał narzędzia kupić.
No, ja też właśnie siekierkę muszę teraz kupić.
Dobra. Pyk, pyk. Dobra, mam narzędzia. Dobra.
TNT kupię, bo nie wiem, co jest z tym łóżkiem nie tak, nie? Kupić TNT?
Też możesz kupić.
No to jedni nam zostały ostatni, wiesz?
No, chcę mnie sprowokować mnie na most.
Dobra, weź tam zbuduj na górę, nie?
Wow, wow. Wow, wow.
Rozwalicie?
Ale dałem się, ale się dałem. Ale mu ten 2,5 serduszka zostało, także niewiele. Na spokojnie, na spokojnie można go.
Dobra. Jak on to góry nie
Na spokojnie go można już ogarnąć. Dobra, szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj go. Dobra, gdzie jest następny zielony? Widziałem, że on tu chyba szedł.
Zielony?
Szedł tutaj, czy go rozwaliłeś? Zbugowałem się. Czemu tak się buguje na tej wersji? Nie wiem dlaczego.
Dobra, biegnę po ten. Szybko, szybko, szybko.
Nie wiem, coś dziwnego jest z tą wersją, nie tak. Coś dziwnego jest z tą wersją.
Co jest?
No nie wiem, chłopie mnie buguje normalnie.
Rozwaliłem mi łóżko.
Zielonym?
GG. Tak.
Nie wiem, ja spadam, chłopie, ja spadam, bo mi coś buguje niestety.
Challenge zaliczony będzie.
Coś mnie buguje.
Challenge zaliczony, można powiedzieć. Chyba że nas...
Zbugowałem... Ej, tylko my mamy łóżko tylko.
No, właśnie.
Zbugowałem się o klocek. Zbugowałem się o jakiś klocek.
Dawaj, lecimy do nich, bo one mogą szmaragdy wziąć.
Tak, szmaragdy, szmaragdy. Dobra, szybko, szybko, szybko. Pamiętam, zagrywało się całymi dniami. Wymaksuj się, wymaksuj się, wymaksuj się.
Dobra, idą do nas, idą do nas. To jest bardzo dobrze, bo może ich bez problemu rozwalę.
Nie bardzo dobrze, wiesz dlaczego? Bo chłopie mogą mieć TNT. Mogą mieć TNT.
Aj, spadłem.
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Dobra, jednego nie ma, jednego nie ma.
Dobra.
Gdzie jest drugi? Gdzieś się kopie chyba. Nie, to ty.
To ja.
Dobra, jeszcze gdzieś jeden zielony jest. Jeszcze gdzieś jeden zielony.
To tam został gdzieś, trzeba znaleźć go. On poszedł chyba... Nie wiem w jaką stronę.
Chodź, kupimy sobie po refilu. Ja sobie muszę... O, wygraliśmy.
Wygraliśmy.
10 kili mam.
GG.
10 kili. GG.
Tak jest. To jest nasza pierwsza wygrana.
Pierwsza wygrana.
Lecimy teraz.
Mamy 17 minutę odcinka. On zapewne będzie troszkę wycinania. Więc myślę, że jak na pierwszy odcinek to by było na tyle. Zbugowałem się trochę, bo spadam cały czas w dół. Dobra. No to ja wychodzę. Najlepiej komendą leave. Dobra. Także moi drodzy, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, który będzie już jutro. I mam nadzieję, że również z serwera, gdzie będziemy mogli z wami grać. Jeżeli byście chcieli, możecie pisać komentarze i możecie wystąpić na odcinku lub zagrać z nami na arenie. Kto chce. Więc co, ja nie przedłużam i widzimy się jutro. Do zobaczenia.